Cześć moi drodzy, witam na kanale Stare ale Jare. Dzisiaj ponownie będziemy rozpakowywać skrzynkę i jeden karton. Są to już chyba przedostatnie kartony i skrzynki do rozpakowania. Jeszcze może zostanie na jeden odcinek, może jakieś 2-3 kartony. Zobaczymy, bo muszę tam sięgnąć do magazynu i to wyciągnąć. Chciałbym Wam podziękować też za wszystkie miłe komentarze oraz za te mniej miłe też, bo takie też bywają, ale to już zostawmy. Dziękuję też za łapki w górę oczywiście. I cóż, zapraszam do rozpakunku. Na pierwszy ogień pójdzie skrzynka, więc otwieramy. Zaglądamy do środka. Cóż my tu mamy? Nieprzekładane talerze. <laughs> Ale to tak jak wam kiedyś mówiłem, to wszystko szybko, szybko i potem mamy stłuczki. Przepiękny talerz, jakieś miasteczko. Ja może położę na ten stolik. Kolejny, chyba z tej samej serii. Johann Seltmann. Opis. Ratusz. I kolejny. Oczywiście do zawieszenia na ścianie. Następny, a tuż inny motyw, jakaś chyba wioska rybacka. Tirschenreuth, sygnatura inna. I następne miasteczko. To już jest talerz numer 5. Jeszcze jeden mamy. Szósty. Właśnie niektórzy mi tam dają w komentarzach, znaczy piszą, że to nie taki przedmiot, że to do czego innego służy. Słuchajcie, ja to tutaj otwieram i też od razu nie wiem, co to jest. Potem dopiero się zastanawiam, czy albo szukam w internecie jakiegoś pochodzenia, do czego to służy. Ja nie jestem alfą i omegą, więc też tak bywa.
No a niektóre uwagi są też takie złośliwe, wiecie, nie? To pan nie wie, że to jest do tego i do tamtego służy. No po prostu jak szybko tutaj odkrywam te szmatki, papiery, gazety, to nieraz nie zauważam, bo to jeszcze o tym gadam, pokazuję i wiecie, jak to jest. Ale mniejsza z tym. Nie będę się przecież obrażał, nie? A niektórzy mnie grzecznie poprawią. Przykładowo, panie Tomku, to służy jednak do tego czy owego. I za te komentarze bardzo dziękuję oczywiście. Dobra. To było jakieś puzderko w kwiatki. Tu mamy jakiś cynowy kielich. Myśliwski chyba. Motywem myśliwskim jakiś jeleń. Pies z upolowanym ptakiem. Odkładamy. No dlatego mówię wam, z tym rozpakowywaniem kartonów i skrzynek to bywa ciekawie. Trio. Też kobalt połączony z złotym kolorem. Chyba kachla, tak? Czy nie? Nie. Letin. Prawdziwy kobalt. Dobrze, odkładamy na ławeczkę. Tu mamy głębokie talerze na zupkę. Zielone. Nie mają sygnatury. Szkliwo. Takie, wiecie, spękania malutkie, ale to jest normalne przy takich talerzach właśnie tego typu. Jeszcze tutaj sobie odkryjemy. To jest pokrywka chyba, a to jakieś naczynie jest. Ale już widzę, kochani, tutaj widzicie rysę taką w środku, takie pęknięcie. Na zewnątrz też widać. O, szkoda. Podłużny jakiś pojemnik. Cóż to w ogóle jest? O, Wallendorf. No to wielka szkoda, jest piękne. Słuchajcie, z jakimiś takimi miastami osadzonymi w medalionach czarno-białych. Fajne. No ale jest trafione, jest trafione. Może oczywiście służyć jako ozdoba, ale do użytku to nie bardzo duże.
Też ktoś napisał, że takie kartony to się kupuje w Belgii, Holandii za 2 lub 5 euro. Dobre. Być może gdzieś takie są. Ja nie widziałem. Dlatego jak wam pokazuję te kartony bananowe, to ktoś myśli, że takie kupujemy gotowe. Nie, nam po prostu znajomi przygotowują to w takich kartonach. Ja nie wiem, co tam jest. Chodzi o to, że tego nie widziałem, ale mam całą rozpiskę, którą dostajemy. I tak to wygląda. I wiem, co jest w tych kartonach. I nie kupujemy w ciemno za 3 czy 5 euro. <laughs> Dziwne też to by było, bo w tych skrzynkach nieraz znajdujemy i Rosenthala, nieraz się trafia miśnia. I myślicie, że ktoś by był taki naiwny, żeby takie rzeczy wkładać do kartonów i potem sprzedawać po 3 i 5 euro? Nie wiem. Myślę, że nie. No ale też mniejsza z tym. I mlecznik z winoroślą. Tu jeszcze była taka waza na zupę, zagadałem się. Piękna, wielka. Te pojemniczki znacie, już były takie. Tu są, widzę, jeszcze trzy z truskawkami, z jeżynami, malinami, drugi, trzeci też. To jest takiego szkła mlecznego. Są to szwedzkie pojemniki. Odkładamy sobie je tutaj na ławeczkę. Przepraszam Was, że tak gadam dzisiaj, tak trochę jakby nerwowo, ale no nieraz takie komentarze, wiecie, są irytujące czasami, bo wiem, co mówię, ale no tak to jest po prostu. Tu jakiś wazonik malutki. Może go postawimy tutaj, o, na stół. Bo na tych poduchach to słabo to stoi. I następny malutki wazonik kobaltowy z jakimś pawiem, z kwiatami. I kolejny niewielki motyw kwiatowy. Tak samo. Cóż tu jeszcze się znajduje? Wazon kryształowy. Też jak widzę ładny stan. Nie jest chyba nigdzie uszkodzony. Nie, nie widzę. Świetnie. To może tutaj.
Szkło, szkło, szkło. To jest ciekawy wazon. Kiedyś coś takiego też wcześniej już miałem, tylko w innych kolorkach. Zobaczcie, jakby to był taki witraż. Też ładne. Jest też i kufel, żołędzie, motyw dzika. Nie wiem, właśnie jakaś pani prosiła o motyw dzika. Teraz chyba sobie coś takiego przypominam. Ale na razie odłóżmy. Tu mamy jakieś szkło. Różowe chyba, fioletowe, bo tak teraz światło odbija, ale to już jest jakiś nowoczesny wyrob. Ale jakieś miseczki sobie odłożymy tutaj. Jest ich więcej. 4 i piąta. I tutaj co? Chyba kryształy jeszcze. Tutaj mamy coś takiego. Drugą, taką samą. Tutaj bardzo ładną szklankę. Na drina. Jak najbardziej. Grube, ciężkie dno. To sobie może postawię tutaj. I tutaj mamy też jakąś miskę. Ładne szlify. Odkrywamy szmatkę, bo tu jest, słuchajcie, kilka warstw. Talerz ceramika, piękne kolorki. Zawieszenie. Zawiesie. Zaraz mnie ktoś upomni. Dobra.
I drugi. Co jeden to piękniejszy. No ładne jest. Też pewnie do zawieszenia na ścianie. Takie sygnowanie numeryczne. Może go tutaj oprę w ten sposób na oparcie. O oparcie. Co my tu mamy jeszcze? Dzbanuszek. Chyba taki na ziółka, bo z takimi ziołami. Na herbatkę. Też coś takiego bywało. Dół służy jako filiżanka duża. Wkłada się w nią dzbanuszek i sobie można parzyć herbatkę. No stoły już powoli się, stół się zapełni, ławeczka prawie też. A my tu jeszcze coś mamy. Jakiś podstawek, spodek. Tu mamy filiżankę z zielonym motywem kwiatów. Zeltman Weiden. Sygnowanie. Tam sobie odłożymy tutaj. Trochę jeszcze miejsca zrobię. Tu też coś takiego. Nie wiem. Proszę, Rosenthal nawet. Nie wiem, czy to na jakieś lody, deser. Ale na razie jest jedno. Brudne strasznie. Zobaczcie. Z takim kobaltowym wzorem. Rosenthal. Może tu na ten talerz postawimy. Tu jeszcze jest jakaś filiżanka z motywem takich ładnych, małych, drobnych, kolorowych kwiatków. W cynowym koszyczku. Ładne ucho. Dzisiaj też, moi drodzy, jest ciepło, więc jesteśmy na dworze. Fajnie się oddycha, bo już teraz jest taka, wiecie, późniejsza pora. 20 <laughs> godzina, więc już tak słońce nie pali. Tu też jakiś, widzę już talerzyk deserowy i spodek i filiżanka Winterling. Gdzie my to postawimy? Może tu na ten talerz, albo tutaj. O, będzie dobrze.
No sporo tego w tej skrzynce. No skrzynka jest duża. To jest też filiżanka tu z jakimiś różami. Też sygnowana. I tu jest, widzicie, spodek. I piękny talerzyk deserowy. W środeczku jeszcze jest kwiatek. W środeczku filiżanki. Odłożymy sobie. Tu postawię na talerzyk. Tu jeszcze jakieś trio z jakąś złotą trawą, nie wiem, gałęzią. Obwódka niebieska ze złoceniami, spodek. I to jest lichte sygnaturka. Tak wygląda filiżanka. To sobie też tutaj odłożymy i na wierzch położymy na talerzyk. Cóż tu jeszcze mamy? Szkło. Miska, taka dosyć głęboka, zielona, w zielonym kolorze. Też ładna. To może powędruje na talerze, bo brak miejsca. Jeszcze coś tu mamy. Talerzyk deserowy z takimi oto kwiatkami polnymi, dzwonki niebieskie i sygnatura mało czytelna, ale ładny. Nic więcej tutaj już nie ma. Zobaczmy, co tutaj jest. Stolik i ławeczka. Skrzynka wypakowana. I co? Przechodzimy do kartonu. Karton już czeka. To lecimy z kartonem. Otwieramy. A cóż tutaj? Też brudna, jakaś patera, ale ładna. Jakiś wzór kwiatowy, też ozdobne reliefy. Jakaś sygnatura tutaj jest wybita, ale tak słabo widoczna. Umyjemy ładnie. Ładna jest.
Tu już talerzyki deserowe, też znany motyw przez wszystkich. Jakieś japoneczki, świecznik. Mam nadzieję, że będzie drugi. Byłby komplecik, ale czasami nie ma. Albo będzie w kolejnych kartonach. No, tak jak wam wspominałem, chyba dwa zostały albo trzy. Muszę tam je odsunąć, są pod stołem. A to jakaś co? Figurka, wiewiórka z motywem kwiatowym. Fajna. Chyba wam pokazałem w jakimś filmiku, tutaj właśnie u nas biega sobie wiewiórka, skacze po drzewach. Mamy na ogrodzie właśnie orzechy takie laskowe, chociaż jeszcze nie ma orzechów, ale już tam sobie buszuje. Zeskakuje czasem na trawę. Oczywiście nasze maltańczyki za nią biegają jak szalone. To taki półmisek. Sygnaturka z tyłu. Odkładam. Tu już coś fajnego widać. Ładny zegar w kobalcie. Jakieś dwie dziewczyny, dwie panie. Kwarcowy czy nie, nakręcany. Pięknie. A oddam do znajomego zegarmistrza, niech go sprawdzi. A może nawet chodzi, spróbuj go nakręcić. Może akurat będzie na chodzie, to byłoby super. Tak wygląda. Ładny. Kominkowy. A cóż tutaj mamy? Jakąś butelkę. Irish whisky. Irlandzka whisky. Jeszcze z etykietą. Brakuje korka. Powinien być, tak mi się wydaje. Tu jakiś talerz. Chyba czereśnie lub wiśnie, nie wiem. Taka gałązka. Ładna. Tu jest też jakaś sygnatura. To sobie potem odczytam. Brudaski. To jakieś szkło. Też jakaś patera. Z takim już bardziej nowoczesnym wzorem, takie kolorowe paski. Tak wygląda z boku.
Tu podgrzewacz. Też kwiat, ale to już chyba taki motyw bardziej świąteczny, nie? No, tak mi się wydaje. Jakby coś, to się odłoży na te miesiące, wiecie, zimowe, śnieżne. Chociaż teraz śnieżne to już rzadko. Tu jakieś zawiniątko jeszcze. Kryształ, wazon kryształowy. Z takimi motywem, medalionami czerwonymi. Na trzech nóżkach. Nie, postawię go tutaj na stół, będzie stabilniej sobie stał. Odsłaniamy. I cóż tu mamy? A tu jest jeszcze jakieś zawiniątko delikatnie. Coś pozawijane. Szkło. No piękne. Czerwone. Nie wiem, czy to popielniczka. Takie nakrapiane sreberka. W takim kolorze i to taka ostra, ostra czerwień. Może to położymy tutaj. Też takie już bywały. Dobra. Szkatułka zdobiona. Mosiężna. Tak. Tutaj wykładana też drewnem na spodzie. Inicjały BF. Pewnie komuś była dedykowana. I widać już też ząb czasu na niej. Tu już takie, widzicie. Ktoś chyba próbował coś tutaj, nie wiem, rysikiem może jakimś. Albo po prostu jest tak lekko przydrapana. Dobra, to sobie ją postawimy. To odkładamy. Tu już jakiś wazon. Zielony, ceramika. No różne rzeczy się tutaj znajdują. I jest jakiś też trio, widzę, filiżanka, kwiatki w środku, kwiatek na zewnątrz, ładne ucho, spodek i talerzyk deserowy. Też do umycia.
Delikatnie odkładam. I wracamy do kartonu. Tu jeszcze jedno trio. Proszę, sygnaturka, spodeczek, filiżanka, też ładne złocenia, biała porcelana, w środku dosyć szeroki pasek. Taka mieszanka tutaj w tym kartonie różności. I szkło, i ceramika, i porcelana, i zegar, i kryształ też był. Dobra, zdejmujemy kolejną warstwę. No cóż tutaj na dole? Szkło, szkło, szkło. Jakiś talerz, paterka z motywem owocu w środku. I na tym całym okręgu tak samo widnieją owoce. Tak może pokażę tutaj na tle trawnika. Ładny ten talerz. Odkładamy go sobie tutaj na stolik. Słuchajcie, ręka mi ścierpła. W lewej trzymam telefon teraz. Tu kryształ, miseczka kryształowa. Kryształów sporo. Następny. Kolejny taki sam. To już może tutaj postawię. Dobra. Tu mamy też jakiś talerzyk, ale to już chyba szkło, tak. Też jakieś zawiniątko. No, takie lampeczki. Ładne. To już kryształ. Jeden. Tu mamy drugi. Do koniaczku. Jak znalazł.
Oj, widzicie? Tak to jest, słuchajcie, w lewej ręce trzymam telefon, ale nic się nie stało, jest cały. Piękne są. Trzeba uważać. Pozawijane w szmatki, gazety. Okej. 4. Będzie 6, chyba tak, bo już jednego widzę. Widzicie, tu sobie w rogu stoi. To jest piąty. I szósty. Jest komplecik, 6 sztuk. Wywalamy. Już tutaj nic nie ma. Wracam. Karton pusty. Wiecie, to był taki karton nietypowy. Też niby na banany, ale taki bardziej płaski, widzicie? Nie jest taki wysoki jak typowe takie, które są bananowce. Ten jest taki bardziej płytki. No dobrze, kochani, zerknijmy na ławeczkę. Cóż my tu mamy? Tak. No było tych rzeczy trochę mniej jak w tamtej skrzynce, wiadomo, bo ten karton był mniejszy. No ale co miałem pokazać, to pokazałem. To cóż, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Fajnie, że byliście. Cieszę się bardzo, że oglądacie po prostu. Dzięki za komentarze, dzięki za suby. Zapraszam na live'a w piątek o godzinie 18. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!